Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P209C brzmi jak niski obwód czujnika ciśnienia powietrza wtrysku reduktora B. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może być wpisana jako Reductant Injection Air Pressure Sensor B Circuit Low. Opis techniczny i dekodowanie błędu P209C. Zapisany kod P209C oznacza, że moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykrył nieprawidłowy poziom napięcia w obwodzie czujnika temperatury skrzyni biegów. Kod ten jest wyświetlany tylko w pojazdach z silnikami wysokoprężnymi. Systemy recyrkulacji spalin, EGR, zostały zaprojektowane w celu redukcji NOx w spalinach. Jednak dzisiejsze silniki wysokoprężne o dużej mocy nie są w stanie spełnić surowych norm emisji spalin przy użyciu samego układu EGR. Z tego powodu filtry cząstek stałych, katalizatory i pułapki NOx są również wykorzystywane do dezaktywacji zanieczyszczeń. Z tego powodu wynaleziono systemy selektywnej redukcji katalitycznej, SCR. Systemy SCR wtryskują związek redukujący, mocznik, do układu wydechowego przed filtrem cząstek stałych lub katalizatorem. Precyzyjnie zaplanowany wtrysk zwiększa temperaturę elementu filtrującego i pozwala mu pracować wydajniej. W rezultacie wkład filtra działa dłużej i emituje mniej szkodliwych spalin. Cały system SCS jest monitorowany i kontrolowany przez PCM lub przez oddzielny sterownik, który komunikuje się z PCM. Sterownik monitoruje czujniki O2, NOx i temperatury spalin w celu określenia odpowiedniego czasu wtrysku czynnika redukującego. Pompa zasilająca czynnika redukującego jest używana do zwiększania ciśnienia w układzie DEF, gdy jest to konieczne. PCM monitoruje napięcie pompy zasilającej pod kątem stałych wahań i procentowego obciążenia. PCM monitoruje również jeden lub więcej czujników ciśnienia w układzie zasilania reduktora, aby określić, czy w układzie występuje nieszczelność. Jeśli moduł PCM wykryje, że poziom napięcia w obwodzie B czujnika ciśnienia powietrza układu wtryskowego skrzyni biegów jest poza tolerancją, zostanie zapisany kod P209C i może zapalić się lampka kontrolna awarii, MI. Objawy usterki.
Głównym objawem usterki P209C dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania. Kod zostanie zapisany jako usterka. Mogą również pojawić się inne powiązane kody usterek. Zmniejszona moc silnika. Czarny dym z rury wydechowej. Zwiększone zużycie paliwa. Silnik może przejść w tryb awaryjny. Zapisany kod usterki P209C należy traktować jako poważny i jak najszybciej naprawić. System SCR może zostać wyłączony, powodując uszkodzenie filtra cząstek stałych i katalizatora. Przyczyny błędu. Kod P209C może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Uszkodzony czujnik ciśnienia powietrza w skrzyni biegów, przerwa lub zwarcie w obwodzie czujnika ciśnienia powietrza układu wtryskowego skrzyni biegów, wyciek spalin. Problem z modułem sterującym regeneratora, nieprawidłowe połączenie elektryczne w obwodzie modułu sterującego regeneratora. W rzadkich przypadkach awaria PCM lub błąd programowania. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P209C? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu usterki P209C. Odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera Opti, aby dowiedzieć się, kiedy i w jakich okolicznościach pojawił się błąd P209C. Wyczyść kody usterek z pamięci komputera i przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy usterka pojawi się ponownie. Jeśli kod błędu pojawi się ponownie, sprawdź wzrokowo przewody elektryczne i złącza. Sprawdź wzrokowo i przetestuj czujnik ciśnienia powietrza odświeżacza. W razie potrzeby wymienić czujnik ciśnienia powietrza odświeżacza i wszelkie wadliwe połączenia. Sprawdź moduł sterujący odświeżacza. Jeśli nie ma żadnych usterek, sprawdź moduł PCM i jego część programową. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Przed rozpoczęciem procesu rozwiązywania usterki P209C należy zapoznać się z biuletynami obsługi technicznej, TSB, dla danego pojazdu. W niektórych przypadkach może to zaoszczędzić wiele czasu, wskazując właściwy kierunek. Sama diagnostyka powinna rozpocząć się od wizualnej kontroli wiązek i złączy systemu odzyskiwania danych. Przepalone lub uszkodzone kable i złącza należy naprawić lub wymienić przed przystąpieniem do testów. Za pomocą multimetru sprawdź zasilanie systemu sterowania SCR. Sprawdź bezpieczniki, gdy obwód jest naładowany, aby uniknąć błędnej diagnozy. Za pomocą multimetru przetestować czujnik ciśnienia powietrza konserwatora zgodnie ze specyfikacjami producenta. Elementy, które nie zostały przetestowane w zakresie maksymalnych dopuszczalnych parametrów, należy uznać za wadliwe. Jeśli ciśnienie wtrysku czynnika redukującego mieści się w granicach specyfikacji, kod P209C zostaje zachowany, a dany czujnik jest sprawny. Za pomocą multimetru należy sprawdzić obwody wejściowe i wyjściowe między czujnikiem temperatury a sterownikiem PCMSCR. Kody czujników dla reduktorów wtryskiwaczy są często związane z pompami zasilającymi, które mają wewnętrzne nieszczelności. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P209C może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: BMW, Dodge, Mercedes-Benz, Sprinter. Z kodem błędu P209C czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich są następujące: P209A, P209B, P209D, P209E.